Są to słowa Roberta Schumana, czyli za ojca założyciela Unii Europejskiej. Posłuchajmy, moja idea nie polega na tym, aby połączyć kraje w celu stworzenia superpaństwa. Nasze państwa europejskie są rzeczywistością historyczną. Z psychologicznego punktu widzenia byłoby to niemożliwe, aby się ich pozbyć. Ich różnorodność jest dobrą rzeczą i nie zamierzamy, aby je redukować lub dokonywać zrównywania. Tymczasem dzisiejsza polityka Unii Europejskiej jest zaprzeczeniem tych słów, gdzie mówi się coraz częściej o federalizacji Unii i stworzenia superpaństwa. W głównej mierze pod nadzorem Niemiec. Bo prawo w Unii Europejskiej ma stać się nadrzędne prawie we wszystkich aspektach, nad prawem krajowym i nawet nad poszczególnymi konstytucjami państw. Z perspektywy zarządzającego i decydującego o wszystkim jest to bardzo dobre wyjście, bo kto by nie chciał mieć nad wszystkim kontrolę.